Znaczy mam, bo pytanie, jak się zakończy w ogóle ten konflikt. Ja pamiętam 2 lata temu, jak mówiłem, że tutaj jest klincz bokserski. Ukraina jest za słaba w sensie, jeśli chodzi o demografię i te zasoby Rosjan są przeogromne. Gospodarka rosyjska pracuje na trybie wojennym. Ale myślę, że to, co zrobili teraz Ukraińcy, czyli uderzyli przede wszystkim to miękkie podbrzusze, w gospodarkę uderzyli. W ten cały przemysł, który przynosi pieniądze, czyli przemysł wydobywczy, ropa, gaz i tak dalej. Jeżeli jeszcze w tym momencie Europa pójdzie swoją drogą i naprawdę wstrzyma zakupy surowców i odetnie się od Rosji, co będzie trudne, bo przypominam, że to nie tylko Słowacy i nie tylko Węgry, ale też Francuzi robią swoje. Są jeszcze koncerny, które zarabiają doskonałe pieniądze na Rosji, ale jeżeli to gardło się zaciśnie, to faktycznie Rosja będzie w tarapatach. Przypominam, że Rosja sprzedaje ogromne ilości ropy i gazu do Chin i do Indii, ale uwaga, ona sprzedaje po cenach bardzo niskich, bo to oni dyktują warunki. A jeżeli dzisiaj się okazuje, że Rosja nie jest w stanie sprzedawać, to te rezerwy się kończą. Te rezerwy złota, które miały Rosja, one się powoli kończą. I dzisiaj, czy to wpłynie na sposób rządzenia, a może być tylko zmiana furmana. Bo to nie jest tak, że ja kiedyś byłem zwolennikiem teorii, że Rosja się rozpadnie na 5-6 krajów. Myślę, że nie, że raczej Rosja dzisiaj może stać się takim wasalem Chin, które po prostu ją sobie podporządkują gospodarczo i nie tylko gospodarczo, bo wiadomo, że Putin to nie jest jako Putin. Tam jest grupa ludzi, która trzyma władzę, która doskonale sobie żyje z tej gospodarki, z tej ropy, z tego gazu, z tych bogactw mineralnych. Ten podział tak naprawdę, w którym biorą udział i oligarchowie, może inaczej, przedsiębiorcy plus służby, on doskonale sobie tam radzi, ale on sobie poradzi, bo jeżeli odejdzie Putin, bo będzie obciążeniem, to przyjdzie następny. I tam się nic nie zmieni. Tam dalej będzie to samo, bo ja nie wierzę w to, że naród pójdzie po jakiś rozum do głowy. Ja nie wierzę w niepokoje społeczne, bo to nie tak. Tam raczej nie. Tam jakiejś wielkiej rewolucji czy powiedzmy chaosu nie będzie. Ale patrząc na tą dwubiegunowość, która się dzisiaj dzieje, na pewno nie jest to dobre dla Europy.